Cześć, witam Was przy Małym Czerwonym Piecyku. Dzisiejszy materiał z cyklu Prawdy Objawionej chciałbym poświęcić grze Titanfall, która miała niedawno premierę. Będzie to prawda objawiona dużo luźniejsza niż dotychczasowe, dlatego że nie przygotowywałem się jakoś specjalnie do niej. Nie jest to nagrywane w żaden sposób a priori, tylko zupełnie na bieżąco, live i tak dalej. Chciałbym przede wszystkim skupić się na opisaniu tej gry fragment po fragmencie i zastanowieniu się nad pewnymi jej aspektami, bo zdaję sobie sprawę, że w tej chwili YouTube jest pewnie przesycony samym Titanfallem, ale jak mniemam, są to pewnie głównie materiały, które polegają na tym, że ktoś włącza grę, gra 2-3 mecze i komentuje, jak to zabił go jakiś camper, noob i tak dalej. Więc przede wszystkim, jak pewnie większość z Was wie, Titanfall jest czysto multiplayerową grą. I teraz należałoby się zastanowić, czego należy oczekiwać po grze multiplayerowej. No, dobrego multiplayera, tak? A co za tym idzie, przede wszystkim dobrych, dobrze przemyślanych trybów, dynamicznej rozgrywki, bezproblemowego matchmakingu, obsługi serwerów i tak dalej. Więc tak, przede wszystkim gra cierpiała na ogromne problemy z koneksją przez pierwsze kilka tygodni, które zostały dopiero niedawno rozwiązane. Sama gra jest zresztą potwornie problematyczna, gdyż występują różne problemy techniczne. EA wręcz opublikowało oficjalną listę takich różnych rozwiązań na nie. A ja na przykład osobiście mam problem z audio, które zdarza się, że zaczyna przez cały mecz pierdzieć, zanikać i tak dalej. I dopiero po jakimś czasie się uspokaja. I na razie nie znalazłem na to żadnego rozwiązania. Teraz powracając do tego multiplayera, który no, jest tutaj tym oczkiem w głowie i tak dalej. Więc jeżeli chodzi o tryby gry, to mamy Attrition, Last Titan Standing, Hardpoint, Capture the Flag, Pilot Hunter i no taką mieszankę tych wszystkich trybów, to znaczy, no tak jak widzicie, są to po prostu przypadkowo dobrane tryby jeden po drugim. No i mamy tutaj ten Improved Matchmaking, do którego wrócę potem. Na razie chciałbym generalnie opowiedzieć trochę o tych trybach. Więc Attrition to jest taki typowy deathmatch i wydaje mi się, że to jest najbardziej sensowny tryb rozgrywki w grze.
Z tego prostego powodu, że jest najbardziej zbalansowany pod kątem tego, jakie opcje mają do wyboru gracze. To znaczy, jeżeli oglądaliście pewne materiały, to widzieliście, że rozgrywka jest stosunkowo szybka, postacie potrafią biegać po ścianach i tak dalej. I dlatego przy takiej chaotycznej akcji, przy strzelaniu wszyscy do wszystkiego, to się sprawdza całkiem dobrze. Natomiast już na przykład w przypadku Hardpoint, który polega na przejmowaniu punktów, to ten styl rozgrywki jest jakby troszkę gryzący się z ideą tego Hardpoint, dlatego że przede wszystkim bardzo trudno jest utrzymać jakikolwiek punkt, bo dosłownie do każdego punktu można wejść na 1000 sposobów. Goście mogą spaść przez sufit, wpaść przez okna, przez jakieś zejść po schodach i tak dalej, więc z reguły wygląda to tak, że biega się od punktu do punktu, przejmuje się je z nadzieją, że przeciwnik ich nie przejmie i biegniemy do kolejnego, i biegniemy do kolejnego, i biegniemy do kolejnego i tak dalej. Więc większej strategii w tym nie ma, mimo że ona być powinna, no ale niestety konwencja gry jakby to uniemożliwia. Więc Last Titan Standing to jest według mnie kompletny debilizm, bo jakby to powiedzieć, starcia między tytanami są na tyle, powiedziałbym, drętwe i płytkie, że nie stanowią dobrej podstawy do odrębnego trybu i poza tym te starcia są dosyć szybkie. Sama gra trwa tak, nie wiem, minutę, półtorej, a potem znów trzeba minutę, półtorej czekać na kolejny mecz i z kolei potem na loading i tak dalej, więc dla mnie to jest kompletny bezsens. W Capture the Flag niestety nie grałem, a Pilot Hunter to jest dosłownie attrition, tylko różniący się tym, że dostajemy punkty jedynie za zabicie pilotów. I teraz tak, jeżeli chodzi o sam matchmaking w grze, to wygląda on w ten sposób, że po wybraniu trybu czekamy na dobranie drużyny własnej i przeciwnika i potem walczymy na kolejnych mapach w tym konkretnym trybie. I tak, to rozwiązanie według mnie jest beznadziejne. Dużo lepszym pomysłem byłoby klasyczne udostępnienie list serwerów z listą trybów i z listą map. No dlatego, że przede wszystkim, jeżeli nie lubimy jakiejś mapy, no to jedynym rozwiązaniem jest wyjście i zdanie się kolejny raz na matchmaking. Jeżeli chcemy się na przykład ustawić na jakąś klanówkę, na jakiś trening, cokolwiek, no nie ma takiej możliwości.
Nie mamy też żadnej, że tak powiem, dowolności w doborze serwera pod kątem położenia geograficznego. No nic, to jest kompletnie bez sensu. A poza tym gra też nie ma żadnego algorytmu, że tak powiem, równoważenia drużyn, więc często dochodziło do sytuacji, gdzie walczyłem w drużynie, która składała się z osób, które dopiero co zaczęły grać, natomiast zespół przeciwny miał tam multum gości, którzy już grali w tę grę kilkadziesiąt godzin. Natomiast ten Improved Matchmaking to jest dokładnie ten sam matchmaking z drobnym twistem, polegającym na tym, że ci przeciwnicy są tam dobierani na nowo co kilka gier. I póki co, grając w tym, testując ten Improved Matchmaking, moja recenzja jest taka, że no to jest takie samo beznadziejne rozwiązanie i dodatkowo tutaj pojawiał się ten problem, że często walczyliśmy w zupełnie nawet niepełnych składach. Nawet to nie był problem nierównych składów, ale niepełnych po którejś ze stron. Więc jak można się domyśleć, to prowadziło do kompletnie niezbalansowanej rozgrywki. Teraz, jeżeli chodzi o kustomizację, to to jest jeden z mocniejszych punktów tej produkcji według mnie. I też chciałbym się tutaj na szybko tylko przyjrzeć temu. Więc każdy pilot posiada przede wszystkim primary weapon, więc lista jest no, stosunkowo obszerna, mogła być oczywiście większa, ale te bronie są stosunkowo różne od siebie i to, co jest najciekawsze, to to, że każda z tych broni ma charakterystyczny dla siebie upgrade. O ile te optyki, które mamy tutaj do wyboru, no, są z reguły takie same, tak tutaj mamy taką listę, no powiedzmy, perków, typu właśnie tłumik albo większa ilość amunicji w magazynku. A z kolei na przykład jeżeli zobaczymy tutaj ten SMG, to widzimy, że on ma na przykład tutaj dodatkowo counterweight, który zwiększa celność w walce w zwarciu, bez celowania. I tak dalej. Na przykład ten LMG ma z kolei coś, co się nazywa Slammer i pozwala na skuteczniejszą walkę z tytanami z użyciem tego LMG. <clears throat> Więc, no jak widać, bronie są zróżnicowane pod kątem zachowania i pod kątem tych upgrade'ów, które możemy do nich kupić. Natomiast według mnie dużym problemem jest po pierwsze to, że niektóre bronie zwyczajnie w konwencji tej gry nie mają sensu, chociażby ten G2A4 Rifle czy wszystkie snajperki. Według mnie Jako że one strzelają dosyć wolno i praktycznie są nieskuteczne w walce na krótki dystans, to biorąc pod uwagę to, jak często dochodzi tutaj do walki w zwarciu i jak mało jest sytuacji, gdzie możemy gdzieś usiąść i spokojnie przycelować, no te bronie po prostu nie mają sensu. Natomiast drugi punkt jest taki, że kompletną patologią jest ta broń. Jest to broń, z której praktycznie nie trzeba celować, wystarczy mniej więcej namierzyć przeciwnika, pociągnąć za spust i kilkadziesiąt strzałów leci prosto w przeciwnika, zabijając go. No, nie rozumiem tego zupełnie. Punkt numer 3 jest taki, że niestety te bronie się zachowują potwornie jak takie psiukawki, to znaczy nie czuć zupełnie wagi tej broni. One tam niby mają jakiś tam odrzut, ale strzelając z takiego LMG zupełnie nie czułem, że trzymam w łapach, nie wiem, kilkadziesiąt kilogramów stali, która napieprza całą serią z jakiejś tam taśmy z amunicją. Teraz, jeżeli chodzi o kustomizację Titanów, to ona jest też dosyć ciekawa i bogata. Więc przede wszystkim mamy do wyboru chassis, czyli taką podstawową strukturę tego Titana. Więc no, przede wszystkim te dwie są dosyć do siebie zbliżone, ale w oczy rzuca się ta trzecia, która jest dużo szybsza, ale za to mniej odporna. I każdy z takich Titanów, jak widzicie, ma coś takiego jak Core Ability, czyli to się ładuje tam 3 minuty. I na przykład tutaj widać, że jest to boost do damage'a. Tutaj Strider ma na przykład nieskończony dash, natomiast Ogr ma ulepszenie pancerza. Generalnie Titany są w tej grze dosyć ciekawie rozwiązane, bo właśnie dysponujemy nie tylko powiedzmy paskiem zdrowia takiego Titana, ale paskiem armora, który się odnawia, więc żeby zniszczyć takiego Titana, najpierw trzeba go pozbawić tego pancerza, a potem dopiero życia. I rozwiązanie jest o tyle ciekawe, że właśnie ten armor się może regenerować, więc tam możemy uciekać, skryć się. Dodatkowo jeszcze dochodzi to, że wrogi pilot może nam usiąść na głowie i zacząć strzelać prosto w kokpit i uszkadzając tym samym bezpośrednio ten pasek życia, a nie pancerza. Broni też jest stosunkowo dużo. Ja szczerze mówiąc jakoś się szczególnie im nie przyglądałem i głównie używałem tego działa 40 mm. <clears throat> Mamy tutaj dodatkowo różne umiejętności, głównie takie obronne, typu stawianie tarczy albo chwytanie w takie pole pocisków wroga, żeby potem je, że tak powiem, mu zwrócić. Dodatkowo taką umiejętność bardziej ofensywną, typu salwa z rakiet, które się tam są naprowadzają lub nie, którymi można celować kilku przeciwników naraz.
No i dodatkowo takie też perki, które na przykład umożliwiają szybsze odnawianie się paska dasha, o którym za chwilę powiem, czy szybsze przeładowywanie, szybszą regenerację pancerza. Jak widać, na przykład ten Dash Quick Charger bardzo fajnie będzie się sprawdzał z tym drugim Chassis, z tą drugą budową Titana, który jest zbudowany właśnie pod dashe, pod te uniki, to szybkie poruszanie się. No i tutaj kolejny zestaw, typu na przykład lepsza walka wręcz dla Tytana, szybsze ładowanie się tego core ability, o których wspominałem. I właśnie dość ciekawy jest podsystem tego dashowania u Tytanów, dlatego że wygląda to tak, że każdy Titan ma swoje paski tego dasha, na przykład jak widać Strider ma te paski 3, tutaj Ogr ma 1 i Atlas ma 2. I gdy użyjemy dasha, czyli takiego szybkiego odskoku, to ten pasek się wyczerpuje i po chwili regeneruje. Więc jak widzicie, no, można sobie zrobić na przykład fajny build na tym drugim konstrukcie, gdzie nie dość, że mamy 3 dashe, to jeszcze możemy wziąć jakiś perk z szybszą regeneracją i dodatkowo jeszcze potem używać tego core ability, który pozwala na nieskończoną ilość daszy. Aha, ja w sumie troszkę za szybko porzuciłem tą kustomizację pilota, bo oczywiście oprócz broni podstawowej mamy broń na tytany, której niestety nie da się w żaden tam sposób kustomizować. Oprócz tego jeszcze mamy broń drugorzędną, jakiś rodzaj pistoletu, Tactical Ability, czy między innymi niewidzialność, czy właśnie takie przyspieszenie z regeneracją życia połączone. No i to wygląda podobnie jak z tym dashem Titanów, to znaczy używamy tego i musimy chwilę odczekać, aż to się zregeneruje. No, jakieś materiały wybuchowe, granaty, miny. No i też perki, czyli na przykład możliwość biegania i strzelania równocześnie z lżejszych broni, szybsze przeładowywanie. No, możecie sobie tam resztę dopowiedzieć, no, lepsze bieganie po ścianach. Tak samo tutaj. No, szybszy zrzut tytana, detektor tych botów, o których też za chwilę powiem, i inne. Jeżeli właśnie chodzi o te boty, to właśnie to jest jedna z większych porażek według mnie tej gry. Przede wszystkim, jako że już wspominałem, to miała być gra multiplayerowa, więc powinna być no, dobrą grą multiplayerową, a jakoś dla mnie solą w oku jest to, że mamy multiplayerową strzelankę, w której mamy sześcioosobowe zespoły, znaczy 6 osób żywych jako graczy na stronę, plus ileś tam botów na stronę.
Bo chyba chodzi w multiplayerze o to, żeby się przede wszystkim ścierać z innymi graczami. A tym bardziej, że te boty są potwornie głupie i nieskuteczne w walce. Naprawdę boty z CS-a 1.6 mogłyby kandydować do członkostwa w Mensie, jeżeli porównać je do tych botów z Titanfalla. Już nie mówiąc w ogóle o Titanach, które mogą też działać na autopilocie, bo wtedy są kompletnymi sierotami, które umierają w sekundę. Jeszcze problem z botami jest taki, że biorąc pod uwagę szybkość rozgrywki, to często bywa tak, że zaczynamy strzelać do danego obiektu, bo myślimy, że to jest wrogi gracz, który stanowi pewne zagrożenie, a nie jesteśmy w stanie się zorientować w tym ułamku sekundy, że właśnie strzelamy do jakiegoś bota, który nie dość, że i tak nie byłby nam w stanie praktycznie nic zrobić, to i bonus za niego do punktów jest znikomy. Natomiast nas stawia to w dość słabej sytuacji, bo raz, że się pojawiamy na mapie wrogów, wrogiej drużyny, a dwa, że jeżeli na przykład używamy takiej umiejętności jak ten cloak, tej niewidzialności, to stajemy się widzialni, więc marnujemy sobie niewidzialność albo no, bycie ukrytymi na mapie na rzecz zabicia czegoś, co ani nam nie zagrażało, ani też nie dało nam żadnych większych profitów. Teraz dość ciekawą opcją są te karty. Więc widzicie, że mamy tu na przykład możliwość taką, żeby dostawać więcej punktów doświadczenia za zabijanie wrogich tytanów, znaczy zabijanie, no uszkadzanie właściwie. Podobnie z pilotami, generalnie podwojony experience, ale są też takie umiejętności jak na przykład ograniczenie czasu, który musi minąć od zrzutu ponownie tytana nowego, albo możliwość wglądu na mapę, w sensie żaden z przeciwników nie jest wtedy na takiej mapie ukryty. I na każdą grę, przed każdym meczem wybieramy sobie trzy takie karty i na szczęście to jest dosyć zbalansowane, dlatego że taka karta, znaczy efekt takiej karty przemija wraz z naszą śmiercią, więc to nie jest tak, że weźmiemy sobie map hack i będziemy przez cały mecz wiedzieć, gdzie każdy z wrogiej drużyny gracz się w danej chwili znajduje. <clears throat> Więc teraz może jeszcze, żeby pokazać to w akcji, z jakimś tam może prymitywnym komentarzem, bo niestety pewnie nie będę miał się możliwości skupić zbyt mocno na komentowaniu grając. Nie widać łączenie, a teraz znów niezbyt zbalansowane drużyny. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na tej mapie jest dość ciasno, więc prawdopodobnie właśnie zaryzykuję ten swój drugi build, gdzie mam ten SMG i na którym mam możliwość biegania z równoczesnym strzelaniem i ulepszone strzelanie z biodra, czyli tam bez celowania.
Gra ma też zintegrowaną możliwość komunikacji głosowej, ale i tak nikt z tego nie używa, nikt z tego nie korzysta. Jest też czat, który jak widać też zawiewa tutaj pustką. To jest całkiem przyjemna mapa i tak samo jak w tym Attrition, czyli w tym deathmatchu, jak i w tym Hardpoint, czyli przejmowaniu punktów. Zdecydowanie fajne jest w niej to, że jest dużo punktów, w których można się jakoś odbić ładnie od jednej ściany do drugiej. W ten sposób przemierzać tam dosyć duże dystanse. No i do tego konkretnego meczu wybrałem sobie mój build Tytana właśnie na tym drugim chassis, na tym drugim konstrukcie, czyli tego z dużą ilością daszy, które się też zresztą szybko regenerują, bo sobie wziąłem takie perki. Generalnie jak tak grałem, to mam wrażenie, że niestety taki Titan szybki, mało wytrzymały się sprawuje dużo gorzej niż takie Titany, które są bardziej odporne, ale wolniejsze, ale jednak mi daje to dużo większą satysfakcję. Aha, no jako tu swoją dodatkową umiejętność wybrałem sobie ten Steam, bo wydaje mi się taki najbardziej elastyczny. To znaczy, jeżeli widzę, że na przykład właśnie ktoś rzucił pod moje nogi granat, to mogę szybko uciec, albo ktoś akurat do mnie strzela, to podobnie uciec się troszkę wyhealować, wyleczyć. Tak samo jak na przykład przebywam zbyt długo na jakiejś otwartej powierzchni, chcę się z niej szybko ulotnić, to mogę to zrobić właśnie korzystając z tej umiejętności. Czego nie mógłbym zrobić na przykład z użyciem cloak, bo mimo że ten cloak nas jakoś tam maskuje, to nie jest to takie maskowanie pełne, to znaczy zawsze widać taki kontur przezroczysty.
Pilot, your Titan will be ready in 2 minutes.
A gość, który mnie zabił, właśnie użył karty, która dała mu lepszą broń, więc tego rodzaju karty też istnieją. Ale niestety te karty dają nam jedynie taką podstawową wersję broni, czyli bez jakiejkolwiek optyki. A strzelanie czysto z Iron Sightów, no może być nie zawsze korzystne.
Okay, your Titan will be ready in 60 seconds.
Więc jak widzicie, tutaj mi się udało użyć dosyć dobrze
Hey, doing all right, but the IMC is slightly ahead of us. Still got plenty of time to show them who's boss.
tej umiejętności wcześniej. O, a to był właśnie ten automatyczny pistolet.
Okay, your Titan's prepped for launch. Call it when ready.
Uciekando.
You got it. Stand by for Titanfall.
Titan w bezpiecznym, prawie bezpiecznym miejscu. Jakoś tak przegapiłem tego 5-metrowego olbrzyma chwilę dalej, no ale dobra.
Transferring control to pilot. Warning, multiple Titans engaging. Critical damage, take cover. Warning, threat level high. Warning, reactor unstable.
No właśnie ktoś mi wsiadł na kokpit.
Eject, eject, eject.
No teraz katapultacja. Oczywiście gra, jak widzicie, potrafi się z jakichś dziwnych powodów ściąć, mimo że ciągle działa dosyć płynnie.
Pilot, your Titan will be ready in 2 minutes.
Tak potem z reguły w najbardziej krytycznych momentach zaczynają się jakieś tam ścinki. Jak widać, zespół jest trochę niewydarzony, bo ja kompletnie lamiąc i grając beznadziejnie jestem na drugiej pozycji. A niestety to jest właśnie koszt gadania i grania równocześnie. Jeszcze niestety nie opanowałem do końca tej sztuki, niesamowicie trudnej. O, właśnie o tym mówiłem. Z jednej ściany na drugą i pod nogi. Nie. No jest, jak widzieliście, kilka, więc zawsze można sobie spojrzeć, kto i w jaki sposób nas zabił.
Okay, your Titan will be ready in 60 seconds.
Czasami naprawdę zachodziłem w głowę, jak coś się stało, wtedy gra była tak uprzejma, żeby mi dokładnie to pokazać.
Losing, man. We gotta turn this fight around, and I mean right now.
Be advised, Titan ready in 30 seconds.
O, to był... Ach. Właśnie gość się zakamuflował, ale widać było jego kontur. O, a to jest właśnie ten automatyczny pistolet. Jak widzicie, gość, nie wiem, spadł gdzieś zupełnie, patrzył w ścianę, a jako że tam się wcześniej na mnie zalokował, to i tak mnie zabił. Także GG, gratuluję. Tu jest wieżyczka, którą przejął wróg. Tu są dwa Titany, więc trzeba będzie ich skontrować własnym Titanem najlepiej.
It's on the way. Stand by for Titanfall.
AI offline. Pilot mode engaged. Warning, another Titan is attacking you.
To jest właśnie ta tarcza, która jest w stanie łapać pociski.
Warning, health systems low. Multiple threats attacking. Warning, eject, severe reactor,
Tam gość
Hey, this is not looking
eject.
się zastawił taką ścianą, w którą no, najlepiej nie wchodzić, bo powoduje obrażenia.
good. We're way behind. We're running out of time.
Zabija też praktycznie prawie z miejsca pilotów, którzy tam mogliby mu siedzieć na kokpicie.
Pilot, your Titan will be ready in 2 minutes.
Jeżeli by akurat coś tam się dzieje. Więc tutaj wesprę trochę kolegów, którzy tam się siłują z wrogimi Titanami. No i jak widzieliście, jak taki Titan spada, to przez jakiś czas jest otoczony taką niebieską aurą, która powoduje, że jest niewrażliwy na obrażenia, co jest w
It's over, guys. We lost. Fall back to base.
We've lost a sector to the IMC.
porządku, bo inaczej
I'm sending in the dropship. Check your HUD and get to the nearest evac point.
przeciwnik byłby w stanie takiego Titana wykończyć, zanim byśmy w ogóle w niego wsiedli. Aha, no i ciekawy zabieg w tej grze. Mamy właśnie po przegranej walce ewakuację, gdzie jedna drużyna musi dotrzeć do dropshipu, natomiast do statku, natomiast druga drużyna musi to uniemożliwić przez zabijanie pilotów albo zniszczenie samego statku.
Dropship is en route. Hurry to the evac point.
Komuś tam sobie przyjąć. Generalnie tam nie ma z tego jakichś większych profitów.
Evac here. Not gonna wait.
Poza tym, że dostaje się tam jakieś groszowe punkty. No już nie zdążę, nie ma opcji, nie mam tam jak wleźć teraz stąd. Aha, i w ogóle zniszczyli ten statek, więc tak widać. No dobra. No, beznadziejny wynik. Dwóch zabitych pilotów, dwa zabite tytany i 6 śmierci. I oczywiście nagroda pocieszenia. Wszyscy jesteśmy zwycięzcami, 15 zabitych tych botów. Także myślę, że już nie będę przedłużał, bo to i tak nie było na co patrzeć. Więc ode mnie to tyle i do następnego grzania. Zapomniałem jeszcze o jednej rzeczy, która dołącza do cyklu rzeczy bez sensu w tej grze. Więc mamy coś takiego jak Regenerate. I teraz tak, możemy osiągnąć maksymalnie 50 poziom, po osiągnięciu którego możemy się właśnie regenerować, czyli przejść do kolejnej generacji pilotów. I to, co się wiąże z przejściem do kolejnej generacji, to to, że otrzymujemy taką plakietkę z cyferką, która symbolizuje daną generację. I na tym właściwie tyle. Dodatkowo takie przejście na nową generację usuwa cały nasz progres, czyli wszystkie odblokowane bronie, perki, optyki, ulepszenia i tak dalej.
Dla mnie brzmi to bez sensu, to znaczy gram kilkadziesiąt godzin po to, tylko i wyłącznie po to, żeby dostać jedną cyferkę więcej przy swoim niku. I jednocześnie utrudniając mi jakby skuteczne granie ze względu na to, że się uwsteczniam, no porzucając to wszystko, co do tej pory odblokowałem. Mogliby ten system znacznie lepiej przemyśleć i ja w tej chwili po tam, nie wiem, może 20 godzinach gry zwyczajnie tracę motywację do niej, bo jedyne co na mnie czeka po włożeniu kolejnych godzin w tę grę, to cyferka, która mi się zwiększy przy niku. Natomiast, nie wiem, żeby porównać to do czegokolwiek, chociażby Battlefield 3. W tej chwili w Battlefieldzie 3 mam, nie wiem, 400 parę godzin i ciągle czuję, że w tej grze mógłbym dużo więcej zrobić, wykonać kolejne zadania, odblokować kolejne bronie, kolejne optyki i ulepszenia tych broni. Już nie mówiąc właśnie o tym, o randze, która rośnie mi no nadal, ciągle, bez żadnych dziwnych resetów i tak dalej. Więc tym jakże, prawda, pozytywnym i chwalącym tę grę akcentem chciałbym już zakończyć tak ostatecznie. Także tym razem to naprawdę tyle i do następnego grzania.